Bęc, Bęc, witam, witam. Widzę, czekam na was. Bęc, Bęc. Czekam na was, czekam na was. Czekam, czekam na was. Ogólnie, bo mam dla was taką małą informację tego typu. Bang, bang. Poczekam na was. Czekam. Tego typu bang. No dobra, nie będę na was czekać, bo ja nie mam czasu z tego typu bęc. Ogarnąłem wam dzisiaj pozdrowienie. Zaległe i nowe. Teraz mnie nie ma. Jestem na mieście tego typu. Dlatego możecie sobie zamawiać te pozdrowienia z weselem, tylko proszę wysłać screenami. No właśnie. I tak ogarnąłem wam dzisiaj o telewizji baby. Jak się mówi. Nie no, jadę coś pozałatwiać tego typu. No bo ja zrobię streama wam na fejsie tego typu. Poczekajcie. Czekajcie, wstanę, żeby mnie było dobrze słychać, bo na pewno mnie słuchacie, ale pod wiatrem. Nie, udało mi się ogarnąć wam pozdrowienie zaległe i nowe. Hasta la vista baby. Po prostu udało mi się tego typu. Możecie non sobie zamawiać tego typu. Ja mówiłem, nie raz, nie dwa. Nie teraz ogarnę, to później ogarnę. I ogarnąłem dzisiaj Hasta la vista baby. Taka jest prawda. Dlatego tak mówię. Nie oszukuję was ani nic. Pytacie się kiedyś stream. Ja też muszę się zastanowić tego typu. I mam teraz do was pytanie. Czy wam się podobało stream z Kobrą? Piszcie tutaj. Hasta la vista baby. Czy wam się podobał stream z Kobrą? Wczoraj. Czy wam się w ogóle wczoraj podobał stream? Od tego zacząć. Dzięki, dzięki, ja też tam pozdrawiam. Wojtek W. Bang, bang.
No, pytam się, czy wam się podobał stream wczoraj, jak byliśmy razem na streamie. Bang bang. O to się nie martwcie. Będę wam czytał komentarze wasze na streamie tego typu. Czy wam się podobał? No właśnie. Tego typu. Dlatego wam mówię. Poczekajcie. O. No zobaczymy co jak tego. Jest. Jeszcze nie jest ono zaplanowane co jak, kiedy ten stream będzie następny, ale jak coś będę coś wiedział, to wam dam w sprawie streamu tego typu. Będziemy razem występować, no i po prostu będziemy różne tematy naruszać. Dobra, ja uciekam, bo nie mam czasu, a też do domu trzeba zmykać, bo tu już późna godzina, jutro do roboty. Bang, bang!